Jerzy Hawrylewicz nie żyje. Były piłkarz Pogoni Szczecin, blisko 17 lat był w śpiączce. Zmarł w piątek wieczorem w niemieckim Oldenburgu. Miał 50 lat.
Z Pogoni Szczecin Hawrylewicz trafił do niemieckiego VfB Oldenburg i właśnie w barwach tego klubu zagrał po raz ostatni. 20 kwietnia 1992 roku podczas meczu dostał ataku serca i zapadł w śpiączkę.
Weil es eben mit einer Geschichte zusammenhängt, mit unserem Freund Jerzy Hawrylewicz, ehemaliger Fußballkollege von mir.
Razem tworzyliśmy historię tej drużyny. To był świetny przyjaciel, dusza tego, co robiliśmy na boisku.
W przebudzenie męża wierzyła Ewa Hawrylewicz. Koszty leczenia pokrywała sama lub dzięki akcjom charytatywnym.
Jak Jurek zaszedł tą śpiączkę, to te dzieciaczki jego były bardzo małe, dzisiaj już są to duże, duże pannice i no jest mi bardzo przykro.
Pomagały mu gwiazdy futbolu i filmu z Polski i Niemiec. Wszyscy marzyli, by powrócił do zdrowia. To marzenie już się nie spełni.
Przed nami pozostałe wiadomości. Lotos PKO BP Gdynia i Wisła Can-Pack Kraków grają w tej chwili w finale Pucharu Polski Eventim Cup. Zaglądamy na antenę TVP Sport. Skład finału nie powinien nikogo dziwić. Lotos i Wisła to dwie najlepsze drużyny ostatnich lat. Rok temu także grały o to trofeum. Wtedy lepsze okazały się gdynianki. W tej chwili bliżej zwycięstwa jest Wisła, która minimalnie prowadzi 64-61 do końca meczu niewiele ponad 2 minuty. W PLK dwa spotkania. Jedno z nich trwa. Sportino gra z Polpharmą. Zwycięstwo drużyny z Poznania nad AZS Koszalin. Jutro dwa spotkania w TVP Sport. Pokażemy mecz Energii Czarnych Słupsk z Anwilem Włocławek. Początek transmisji o 18:30. Przypominam, że wczoraj wygrały zespoły ze Zgorzelca i Sopotu. Kończymy żużlem i plebiscytem tygodnika żużlowego na najpopularniejszego zawodnika 2008 roku. Gala za kilka minut rozpocznie się w Rawiczu. Na miejscu jest już Filip Czyszanowski. Pytanie jest krótkie. Jeśli nie Tomasz Gollob, to kto może wygrać plebiscyt?
No właśnie, o tym, że Gollob jest murowanym faworytem do zwycięstwa, mówi tak naprawdę jedna liczba, 16. Tyle bowiem razy Gollob wygrywał w plebiscycie tygodnika żużlowego. 17. triumf także jest na wyciągnięcie ręki. No nie może być inaczej, jeżeli w jednym sezonie zdobywa się brąz indywidualnych mistrzostw świata i srebro w drużynowym Pucharze Świata. Pozostała 19 nominowanych zawodników może tylko walczyć o drugie miejsce.
Filip Czyszanowski, dziękuję bardzo. Przypominam, że jeszcze dziś sportowy wieczór o 22 w TVP Sport i 23:05 w TVP Info. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.
Festiwal Piosenki Eurowizji to największe zarówno pod względem technicznym, jak i finansowym widowisko telewizyjne publiczności Europejskiej Unii Narodów. Co roku krytykowany za niski poziom, wylansował jednak takie gwiazdy jak ABBA czy Celine Dion. Niezmiennie przyciąga setki milionów europejskich widzów oczekujących narodzin kolejnej. Może stanie się tak podczas 54. już finału Eurowizji, który odbędzie się jak zwykle w maju, tym razem w Moskwie.
To, co jest niesamowite dla mnie w festiwalu Eurowizji, to jest to, że kompletnie nie do przewidzenia jest to, co wygra.
Panowie, na czym polega fenomen Eurowizji?
Ja myślę, że na tym, żeby zarobić dużo pieniędzy.
Jest to ogromna szansa dla artysty, który pojedzie po to, żeby reprezentować nasz kraj i po to, żeby się pokazać i po to, żeby pokazać, że w Polsce też są świetni artyści i pokazać to, na co nas stać tak naprawdę.
Skomponowanie i zaśpiewanie piosenki, która stanie się hitem w całej Europie, a może i na świecie, to marzenie każdego artysty. Kto zwycięży, zależy od nas, telewidzów.
Piosenka powinna być po prostu dobra, bo tak naprawdę o dobre kompozycje z dobrymi tekstami wcale wbrew pozorom nie jest tak łatwo.
Ja myślę, że Eurowizja też ma na celu promowanie artystów na takim samym poziomie jak na przykład artyści amerykańscy.
Co roku jest ogromne zainteresowanie festiwalem, o czym świadczą eliminacje do tego festiwalu, preselekcje, zgłoszenia, setki kandydatów, no i myślę, że duże, duże, duże emocje.
Część krajów już wybrała swoje piosenki do finałowego koncertu w Moskwie. My tę najlepszą wybierzemy w sobotę. Przypominamy, zarówno w krajowych eliminacjach, jak i podczas finału 54. Festiwalu Eurowizji o tym, kto zwycięży, zadecydują nasze SMS-y.
Próbowaliśmy dostać się do polskich preselekcji na Eurowizję dwukrotnie, 2-3 lata temu, ale nie udało nam się, więc i w tym roku gramy jako gość, bo nas nie zakwalifikowali.
Jako goście, jako gwiazdy.
Ale daje to niesamowitą frajdę. Całe przygotowania, teledysk, sesja, wszystko to jest jakieś, no, niesamowite w ogóle.
Dla mnie ten występ będzie na pewno udowodnieniem, że po pierwsze, jeżeli coś sobie zamarzysz, to na pewno może się to spełnić.
Kochani, wystąpimy dla Was jako goście i trzymamy kciuki za uczestników.
Zapraszamy na koncert.
Bądźcie z nami.
To jeszcze ja mogę coś powiedzieć? Zapraszamy.
Do Telewizji Polonia.
W szranki staje 10 wykonawców: Men Midow, Renton, Dali, Dead Beatles, Artur Chamski, Lidia Kopania, Tigrita Project, Ira Stachurski, Marco Bocino i Ola Szwed. Gośćmi specjalnymi będą Patrycja Markowska, zespół PIN, Formacja Nieżywych Schabów i Rusłana. Piosenka dla Europy. Zaczynamy w sobotę o 20:15.
Dobry wieczór Państwu, Marzena Słupkowska. Zima nie tylko w kalendarzu, ale także za oknami. W górach w ciągu ostatniej doby spadło dwukrotnie więcej śniegu niż na nizinach i wyżynach. Na Kasprowym Wierchu leżą 2 metry śniegu. W Tatrach, Beskidach i Karkonoszach zagrożenie lawinowe sięga trzeciego stopnia. W dodatku wieje tam cały czas silny wiatr, sypie śnieg i występują gęste mgły. Tak więc na stoki najlepiej wybrać się na początku przyszłego tygodnia, kiedy warunki atmosferyczne będą zdecydowanie lepsze. Wyjrzy słońce, ale będzie też większy mróz. Niż z nad Ukrainy, który przyniósł nam chmury i opady, nie zmieni swojego położenia, dlatego jutro znów pochmurno. Ze swojego miejsca nie ucieknie też wyż z nad Europy Zachodniej, który przyniesie miejscami i u nas przejaśnienia. Pozostajemy w tej samej chłodnej masie powietrza. W nocy utrzymają się chmury, z których będzie padać śnieg. Najmocniej na południu i wschodzie. Wiatr umiarkowany, chwilami silniejszy, miejscami powodujący zawieje i zamiecie śnieżne. Na termometrach od minus 5 stopni w Suwałkach do minus 1 na Wybrzeżu Gdańskim. Przed południem nieliczne przejaśnienia tylko nad morzem. Nadal będzie padać śnieg. Najwięcej spadnie go na południu i tam dokuczliwy, silniejszy wiatr. Cały czas trudne warunki na drogach. W miarę upływu dnia słońce pojawi się na Pomorzu Zachodnim, Wielkopolsce i na Suwalszczyźnie. Na pozostałym obszarze szaro i ze śniegiem. Słaby mróz na wschodzie i południu kraju. Ciśnienie idzie w górę. W południe w Warszawie będą 1003 hektopaskale. W poniedziałek pogodne niebo i słonecznie w województwach zachodnich. I tu niewiele powyżej zera. Również od Mazur przez centrum po Małopolskę chwilami pokaże się słońce, ale i nadal możliwe opady śniegu. We wtorek od rana słońce powita mieszkańców Pomorza, Wielkopolski i Śląska. Na pozostałym obszarze chmury z nielicznymi przejaśnieniami i popada śnieg. W następnych dniach więcej słońca, ale mroźniej, zwłaszcza nocą. Życzę Państwu spokojnego, przyjemnego wieczoru. Do zobaczenia.
Witamy Państwa w Eurowizyjnym Studiu Polonia. Joanna Bator
i Krzysztof Szewczyk.
Von dort oben ist die Welt einfach nur schön.
Kochanie, proszę cię, nie pisz do mnie więcej. Bo wybierając 01044 mogę dzwonić z Niemiec do Polski już tylko za 0,1 centa. 01044, rozmowy telefoniczne z Niemiec do Polski już tylko za 0,1 centa.
Tych ludzi coś łączy. Ortel Mobile. Karty prepaid Ortel Mobile umożliwiają Ci dzwonienie do bliskich Ci osób, rodziny i przyjaciół na całym świecie po niezwykle atrakcyjnych cenach.
Naprawdę będzie tak, przyjdzie dobry czas.
Życie po to jest.
Ой, заграймо, музиченько, заграйме, заграйме, про великий шоу-бізнес більше не питайме. Ти бим заграв, я бим заспівала, я бим цій прекрасній брідні співати не дала. А як настрій файний буде, будемо співати, а як будуть добрі люди, будемо вітати. А як буде файний газда, бринза завиванці, порох криє негаразди, Будуть тільки танці. Не хитай, танцюй рівненько, ця мелодія простенька, ось заграймо музиченьку.
Witamy ponownie. Wychwaliliśmy ten nowy budynek w poprzednim wejściu i nie obyło się bez problemów technicznych, no ale tak bywa w programach na żywo.
Tak, bardzo nam się podobał.
Słuchajcie, to była jakaś prowokacja najprawdopodobniej, prawda? Nie chcę tutaj...
Z naszej strony, czy?
Nie, nie, no bo to piękna Ukrainka występuje obecnie.
Ach.
Nie.
Filmoteka TVP.pl. Najwięcej filmów dokumentalnych w polskim internecie. Filmoteka TVP.pl. Ulubione programy podróżnicze i kulinarne znajdziesz na styl życia TVP.pl.
Jemy wszystko, stary. Wszystko, co mamy, wykorzystamy.
Och, będzie przyjemnie.
Dla wodza nie ma rzeczy niemożliwych.
Cześć, mamo, jestem w Niemczech. Tak, dzwonię z komórki. Nie, to nie jest drogie. Tak, jakbym dzwonił z Polski, nawet jeszcze taniej. Nie martw się.
Dzwoń za 5 centów za minutę z telefonu komórkowego do Polski. 15 centów za minutę do wszystkich sieci w Niemczech. Bez umowy. Kup kartę Prepaid SIM Blauwald. Teraz z limitem początkowym o wartości 10 euro. Blauwald znajdziesz w sklepach Saturn, Real, Conrad, filiach Reisebank oraz w sklepach E+ i Base. Blauwald.
Tylko dla Ciebie. Przez 01094 dzwonisz do Polski już od sensacyjnych 0,4 centa. Wybierz po prostu 01094 i oszczędzaj.
Kochanie, proszę cię, nie pisz do mnie więcej. Bo wybierając 01044 mogę dzwonić z Niemiec do Polski już tylko za 0,1 centa. 01044. Rozmowy telefoniczne z Niemiec do Polski już tylko za 0,1 centa.